Jadą, jadą, tłumi kopyt głos kujawska ciemna puszcza. Jadą, jadą, bo imperium choć skapciałe nie odpuszcza, nie odpuszcza. Już wjeżdżają w koronowskich bagien wstrętny klajster gęsty. Pewni swego, bo prowadzi ich Michał Küchmeister i chęć zemsty. W dali koronowskich wież sylweta, kity hełmów drżą jak galareta. Z koni zsiada i się skrada, aż pod mur krzyżacka tłuszcza. A tu zdrada, bełtów deszcz na karki im się spuszcza. Boża kara słuszna. Wycofują się krzyżaki skokiem na rumaki prędkim, a za nimi gonią nasi i sędziwój Nałęcz i chęć zemsty. Jak się zetną we fachowym starciu, jedna strona będzie na wymarciu. Nasi walić chcą, lecz patrzą szok zupełny, ani słówka, bo to nie krzyżacy są, lecz międzynarodówka, międzynarodówka. Angielczyki, żabojedzi, Niemce nie krzyżackiej rasy. Co za czasy, znów sąsiedzi nas zdradzili, psia krew, co za czasy. Ale zobaczycie, podłe draby, pokażemy, gdzie zimują żaby. Wnet zaczęła się przepierka, trupów stosy rosną co krok. A wtem Angielczyków poseł chce rozejmu na 5 o'clock, na 5 o'clock. Czemu nie, sędziwój rzecze, zatem rozejm krótki nastał. Angielczycy żłopią czaj, sędziwój zaś z Küchmeistrem bruderszafta. Europejska przecie to zabawa, przed zabójstwem pogadać wypada. Ktoś ty jest, jam jest sędziwój wojewoda Wielkopolski.
A jam jest Küchmeister Michel, jadowity Niemiec, wściekły antypolski. Powiedz, Sędziwoju, czyś ty jest pra-pra-praszczurem Jarka? Jestem, a tyś jest Küchmeistrze, praprawujem Donalda Bismarcka. Na te słowa miecze wyszarpnęli i szatkować znowu się zaczęli. Lecz przepierki kraniec bliski, łamią się krzyżackie szyki. Do niewoli lub do ziemi idą żabojedzi Niemce, Angielczyki. Nasi troczą ich za brody, lecz poza tym honorowo. Angielczyków żabojedów uwalniają na rycerskie słowo. Nim zaś wrócą w żabojedzkie kraje, król Jagiełło ucztę dla nich daje. Jedzą, jedzą, piją, piją, choć na ustach lekka pianka. A Küchmeister wznosi toast, chociaż trochę nie do twarzy mu w kajdankach. Zacni dzielni wy Polacy, niezła waszych rąk robota. Teraz będzie cacy, damy wam nagrodę imienia Karola Młota. Tak Jagiełłę ujął tym za serce, że Malborka nie szturmował więcej.